Witam serdecznie. Przez kilka tygodni miałem okazję testować smartfon Jiayu S3. Produkty chińskiego producenta od jakiegoś czasu są dostępne w oficjalnej polskiej dystrybucji i wyglądają na bardzo atrakcyjne cenowo. Czy warto się nimi zainteresować? Zapraszam Was do mojej szczegółowej recenzji po kilku tygodniach testów. Jak zwykle w opisie pod filmikiem znajdziecie oś czasu. Rozpocznijmy od szybkiego rozpakowania. Mój egzemplarz Jiayu S3 jest urządzeniem przeznaczonym do testów. Z tego powodu na opakowaniu nie ma standardowych informacji, które znajdziecie w egzemplarzu sklepowym. Zaglądnijmy jednak do wnętrza pudełka. W środku znajduje się jiayu S3, który na minutkę odłożę na bok, a pod tekturową przegrodą mamy również białą ładowarkę i kabel USB do ładowania i wymiany danych. W zestawie nie ma słuchawek. Przejdźmy do budowy i designu. Smartfon sprawia wrażenie bardzo solidnie wykonanego. U góry przedniego panelu znajdziemy 5-megapikselowy aparat przedni oraz głośnik słuchawki z diodą powiadomień po lewej i czujnikami po prawej. Poniżej mamy 5,5-calowy ekran o rozdzielczości Full HD pokryty szkłem hartowanym Corning Gorilla Glass. Pod ekranem znajdziemy dotykowe przyciski menu, Home i wstecz. Ich podświetlenie jest bardzo delikatne, co dla jednych będzie wadą, a dla innych zaletą. Z lewej strony urządzenie nie posiada żadnych przycisków, na dole znajdziemy pierwszy mikrofon i port microUSB, a na prawym rogu wycięcie umożliwiające ściągnięcie tylnej klapki. Srebrne przyciski Power i regulacji głośności zostały ulokowane z prawej strony urządzenia, a u góry mamy gniazdo słuchawkowe jack i drugi mikrofon. Z tyłu smartfon posiada 13-megapikselowy moduł aparatu od Sony z autofokusem i podwójnym flashem oraz ładne logo Jiayu i głośnik stereo. Plastikową tylną klapkę ściągamy poprzez podważenie na wycięciu w prawym dolnym rogu. Pod klapką mamy dwa sloty na karty micro SIM, slot na karty microSD oraz wymienną baterię o pojemności 3000 mAh. Chociaż urządzenie jest osadzone na ramce z lotniczego stopu aluminium, to niestety plastik skrzeczy przy próbie wygięcia. Mimo wszystko smartfon dobrze leży w dłoni i ładnie się prezentuje. Rozmiar urządzenia jest dokładnie taki, jak można by się spodziewać po 5,5-calowym wyświetlaczu, czyli dość spory. Postawiony obok Note 4 smartfon jest niemal identyczny, jedynie jego szerokość jest wyraźnie węższa. Jego wymiary to 152 mm długości, 75,5 mm szerokości i 8,9 mm grubości, a waga wynosi 158 gramów.
Specyfikacja techniczna urządzenia naprawdę robi wrażenie. Tym bardziej, że jego cena w Azji wynosi zaledwie $200. Smartfon jest dostępny w dwóch wersjach. Każda posiada 64-bitowy 8-rdzeniowy chip MediaTek MT6752, 16 GB pamięci wewnętrznej rozszerzalnej przez slot na karty microSD. W jednej mamy jednak 2 GB pamięci RAM i brak modułu NFC, a w drugiej mamy 3 GB RAM oraz NFC. W urządzeniu nie zabrakło również technologii LTE ze wsparciem dla częstotliwości w naszym kraju oraz radia FM, Bluetooth 4.0, GPS, GLONASS i Beidou. LTE działa w obu slotach na karty SIM. Dzięki zastosowaniu aż trzech technologii pozycjonowania, urządzenie z włączonym trybem samolotowym szybko wykryło satelity. Co ciekawe, dokładność pozycji była o wiele wyższa niż na przykład w Galaxy Note 4. Smartfon pracuje pod kontrolą Androida 4.4.4 KitKat. Wspiera język polski i ma bardzo rozbudowaną skórkę producenta, która przypomina mi troszkę Color OS z urządzeń od Oppo. Pomimo dużej ilości funkcji, interfejs działa bardzo płynnie i smartfon nie ma problemów z wydajnością. Podczas testów wymagających graficznie grach, takich jak Real Racing 3 czy Modern Combat 5, urządzenie radziło sobie bardzo dobrze i nie było widoczne gubienie klatek lub spowolnienia. Smartfon nie miał również tendencji do przegrzewania. Jiayu S3 posiada dwa głośniki stereo umieszczone z tyłu urządzenia. Lokalizacja w tym miejscu jest daleka od ideału i szkoda, że nie mamy głośników z przodu. Słaba lokalizacja to jednak nie jedyny problem. Dźwięk jest bardzo słaby i dość cichy, a przy włączonej funkcji Bass Booster, czyli zwiększania basów, głośniki wydają nieprzyjemne skrzeczenie. Przy odsłuchiwaniu utworów na słuchawkach dźwięk ponownie był dość cichy w porównaniu do innych smartfonów. Na plus zasługują jednak liczne ustawienia umożliwiające dostosowanie dźwięku wewnątrz preinstalowanej aplikacji do muzyki. Problemy z dźwiękiem z jiayu S3 mogą być kwestią software'ową i podobno zostały rozwiązane wraz z najnowszą aktualizacją, która pojawiła się w Chinach. Niestety ja nie miałem okazji tego sprawdzić. 5,5-calowy wyświetlacz w jiayu S3 posiada rozdzielczość 1920 na 1080 pikseli, co daje zagęszczenie rzędu 401 pikseli na cal. Wyświetlacz jest wykonany w technologii LTPS IPS i jest w całości pokryty szkłem Gorilla Glass od firmy Corning. Kolory są żywe, kąty widzenia bardzo szerokie, a obraz ostry. Wyświetlacz jest naprawdę bardzo dobry, a w ustawieniach znajdziecie świetną funkcję Mira Vision. Tutaj możecie dostosować parametry ekranu takie jak kontrast czy natężenie kolorów. W żadnym innym urządzeniu nie spotkałem się z możliwością tak zaawansowanej kalibracji ekranu.
Smartfon od nowości pracuje na Androidzie 4.4.4 KitKat z nakładką od Jiayu, a na liście języków jest oczywiście język polski. Kolejne aktualizacje są przesyłane przez OTA lub możemy wgrać plik lokalnie z poziomu ustawień. Ciekawostką jest fakt, że urządzenie posiada fabryczny root, a w ustawieniach zabezpieczeń znajdziemy Super User, gdzie możemy przyzwolić dostęp aplikacjom. Do naszej dyspozycji jest około 13 GB z 16 GB pamięci wewnętrznej, gdyż resztę zajmuje partycja systemowa. Smartfon posiada sporo opcji personalizacji, takich jak na przykład możliwość wyboru jednego z preinstalowanych motywów lub wybrania jednego z efektów odblokowywania ekranu. Na uwagę zasługuje również długa lista gestów wraz z bardzo pożądanym gestem podwójnego stuknięcia, by wybudzić ekran, oraz gestów blokady ekranu. Na moim kanale od kilku tygodni jest filmik prezentujący wszystkie funkcje smartfona, więc nie będę zagłębiał się w temat ponownie. W Jiayu S3 mamy baterię litowo-polimerową o pojemności 3000 mAh. Telefon testowałem przez kilka tygodni i czas pracy na baterii jest całkiem niezły. Przy dość intensywnym użytkowaniu praktycznie zawsze smartfon wytrzymywał cały dzień. Uzyskiwałem około 3 do 3,5 godziny pracy na ekranie, gdy korzystałem z LTE i około 4 godzin, gdy przez większość czasu znajdowałem się w zasięgu sieci Wi-Fi. Są to raczej przeciętne wyniki, jednak takie rezultaty powinny spokojnie wystarczyć większości użytkownikom. Przejdźmy do aparatów Jiayu S3. Główny to popularny 13-megapikselowy moduł IMX214 od Sony z autofokusem i podwójnym LEDowym flashem. Z przodu mamy 5-megapikselowy aparat do selfie. W aplikacji aparatu znajdziecie kilka ciekawych i dość nietypowych rozwiązań. Na pierwszy rzut oka aplikacja ma standardowy wygląd. Naciśnięcie małej strzałki u dołu ekranu wyświetli różne filtry, w prawym górnym rogu mamy szybkie ustawienia, a po lewej selekcję trybów fotografowania. Poza standardowym mamy tryb robienia zdjęć przednim i tylnym aparatem równoczasowo, tryb live photo dodający do zdjęcia kilkusekundowy filmik, tryb śledzenia ruchomego obiektu, tryb panoramy oraz bardzo fajną opcję tryb widoku pod wieloma kątami, która wykonuje serię zdjęć, które następnie są wyświetlane jako animacja na smartfonie. W ustawieniach mamy standardowy tryb geolokalizacji, możliwość włączenia upiększania twarzy, zmiany ekspozycji, wybór scenerii z dużą liczbą opcji, ustawienia balansu bieli oraz ustawienia właściwości fotografii takich jak ostrość, natężenie kolorów czy jasność i opcja antymigotania.
W opcjach fotografowania możemy wykonać zdjęcie gestem ręki lub po wykryciu uśmiechu. Maksymalna rozdzielczość dla zdjęć wynosi 13 megapikseli. W opcjach wideo mamy tryb stabilizacji obrazu, tryb nagrywania timelapse oraz wybór rozdzielczości. Najwyższa to Full HD. Jeśli chodzi o jakość zdjęć, to w dobrych warunkach oświetleniowych te wychodzą bardzo przyzwoicie. Autofokus czasami jest jednak troszkę kapryśny i nie wyostrzy zdjęcia tak jak trzeba. Zdjęcia makro, jak to ma miejsce w większości smartfonów, są bardzo przyzwoite. Niestety sytuacja nie wygląda zbyt dobrze przy fotografiach nocnych. Fotografie są bowiem pełne szumów i mają mało detali. 5-megapikselowy aparat do selfie radzi sobie lepiej niż w przypadku większości konkurencji i zdjęcia na pewno nadadzą się do mediów społecznościowych. Jakość wideo w Full HD z Jiayu S3 jest bardzo słaba. Nagrania są pełne szumów i nie wyglądają naturalnie, a autofokus działa dość wolno. Fajnie, że w urządzeniu znalazł się tryb timelapse, ale tu również rezultaty nie zachwycają. Jak zwykle na koniec jeszcze podsumowanie i odpowiedź na pytanie, czy Jiayu S3 to smartfon dla Was. Do jego mocnych stron należą dobry ekran z możliwością kalibracji, Dual SIM z obsługą LTE w obu slotach, ciekawe funkcje w oprogramowaniu, fabryczny root, wymienna bateria, możliwość rozszerzenia pamięci, dobra specyfikacja techniczna, płynny interfejs i atrakcyjna cena. Podczas testów znalazłem również sporo wad. Po pierwsze mamy skrzeczącą obudowę, słabe nagrania z aparatu, brak NFC w 2-gigabajtowej wersji i brak słuchawek w zestawie. Największą wadą jest jednak słaba jakość dźwięku głośników. Ta została podobno jednak już poprawiona w najnowszej wersji oprogramowania. Oficjalnym dystrybutorem marki Jiayu w Polsce jest firma Zenfone, a smartfon możecie kupić z 24-miesięczną gwarancją producenta realizowaną w Polsce za pośrednictwem ich strony www.zenfone.pl w cenie 1050 zł. Jiayu S3 to zdecydowanie jedna z ciekawszych propozycji w tym przedziale cenowym, w szczególności jeśli poszukujecie urządzenia Dual SIM z obsługą 4G w obu slotach. Mam nadzieję, że materiał przypadł Wam do gustu. Jak zawsze czekam na Wasze komentarze i ewentualne uwagi. Pozdrawiam.